Prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie. W razie co, nie wiem przecież jak i gdzie. Jak to policjant przeszukuje mnie. Przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie. W razie co, nie wiem przecież jak i gdzie. Pieśń tak ku wolności, tej wolności, co chciałbyś ją mieć. Ma twe oczy ciągle w gotowości. Cały czas to przeszkadza ci mieć marzenia, które są, które już tutaj były. To nie są, który prawo ci da. Ja jestem z tych, którzy dadzą ci siły. Niby każdy jest wolny i tak. Jak to policjant przeszukuje mnie? Przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie. W razie co, nie wiem przecież jak i gdzie. Jak to policjant przeszukuje mnie? Przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie. W razie co, nie wiem przecież jak i gdzie.
Wolni chcemy być, my tak chcemy żyć.
On wstydliwy.
Spojrz na świat, to nie masz nic. To twój szkic i ty go rysujesz. Człowiek rozumiesz, ty losem swym kierujesz. Chcesz być wolny, czy chcesz być zakuty ślepą wiarą w nich? To są takie nuty, które niosą ukojenie wszystkim tym, co dosięgło już wątpienie i przygniotło cenie. Uwierz w swą wolność, to jest twoje mienie. To jest moje mienie wolnego człowieka. Prosto ze środka, najszczerszy przekaz.
Jak to policjant przeszukuje mnie? Przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie. W razie co, nie wiem przecież jak i gdzie. Jak to policjant przeszukuje mnie? Przecież mam prawo nosić to, co chcę.
Gdzieś mi pająk uciekł.
To, co moje jest moje, co jara mnie.
Norkę sobie zrobił.
W razie co, nie wiem przecież jak i gdzie. Pieśń, słowo i muzyka.
Widać go?
I nawet jeżeli ty będziesz się bał tej swej wolności, to masz ją w głośnikach.
Czy mu spróbuję dać jeść? O Jezu.
To jest to, co ukojenie ci da.
Nie.
Wiadomo, że ten ład będziesz miał to samo.
Czekaj, bo on w norce siedzi.
Tylko wtedy, kiedy będziesz chciał cieszyć się tym, co ci dawno zabrano. Ja mówię, każdy jest wolny i tak.
Czekaj, bo nie chcę go przygnieść ani nic.
Jak to policjant przeszukuje mnie? Przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie. W razie co, nie wiem przecież jak i gdzie.
A się skubany zakopał.
Jak to policjant przeszukuje mnie? Przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie. W razie co, nie wiem przecież jak i gdzie. Nowe pokolenie prosto z betonowych miast, gdzie holenderskie specyfiki wyczulają smak. Spod ciężkich powiek obserwuje świat, gubię czas, tak często ci go brak. Jeszcze raz, jeszcze raz. To, co moje jest moje, co jara mnie. Coś mnie tu trzyma i sprawia, że żyć się chce.
Robaki zdechłe udają.
Na wszystko lek, notabene wielki mały człek. Nadszedł nowy wiek, więc życie tysiąclecie stawem, drogą nie stawem. Nasz świat waszym światem. Dla ciebie wschodzi słońce, więc wolność pijaj. Przez to się takie Całym sobą, swoją głową daję serce.
Nie, nie chcę jeść.
Bo żałowałem
Za 3 dni pewnie zje.
Co budowali mosty, a palili schematy.
Jak to policjant przeszukuje mnie? Przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie.
Ale ten znowu ruchliwy.
W razie co, nie wiem przecież jak i gdzie. Jak to policjant przeszukuje mnie? Przecież mam Nosić to, co chcę, to co moje jest moje, co jara mnie. W razie co, nie wiem przecież jak i gdzie.
Zniechęcony. Tu siedzi.
Yeah, check it out, man. Yo, Steve, it's your boy Akon, man. You know it's that little alien. I need you to drop that new motherfucking exclusive, man.
Jak będzie chciał, to zje. Ten w norce siedzi. Czekaj. Poczekaj, wypłoszę go. Bardzo szybki, nie?
No.
Oż. On też nie chce. O, wychodzi. Dobra, niech on się schowa już. Kurde, czasu nie ma już.
Cut to the chase, no time to waste, back to my place. Bus from the club to the crib's like a mile away. I'm more like a palace, shall I say. And plus I got a pal at the galley's game. In fact, he's the one singing the song that's playing. Hey, girl!
Nie skoczy?
Może i skoczy.
Dobra, skończ.
A czym?
No jeszcze raz naciśnij.